Hej wszystkim, to Laura z kanału Mindoflaura. Witam Was bardzo serdecznie na kanale D D O B. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Ja dzisiaj przygotowałam dla Was filmik, w którym pokażę Wam pięć trików makijażowych, które mam nadzieję ułatwią Wam życie. Także mam nadzieję, że Wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Pierwszy trik jest dla osób, które mają mało pędzli albo, albo ciągle, tak jak ja, zapominają te pędzle umyć. Jeśli chcemy zrobić makijaż jakimiś innymi cieniami niż narobiliśmy je poprzednio, na przykład danym pędzlem, możemy taki pędzel szybko wyczyścić z takiego powierzchownego właśnie brudu. Bierzemy, e, taśmę, zwykłą taśmę klejącą, owijamy w taki rulonik i przyklejamy do jakiejś powierzchni. Następnie przejeżdżamy pędzlem właśnie po tej taśmie i możecie sami zobaczyć, że wszystko ładnie schodzi. Następnie takiego pędzla możemy użyć właśnie do nałożenia innego cienia niż ten, który używaliśmy poprzednio właśnie tym pędzlem. Drugi trik jest dla osób, którym właśnie skończył się żel do brwi albo nie chcą wychodzić z domu, wydawać dodatkowej kasy. Jedyne co musicie wziąć, na pewno macie w domu jakąś pomadkę ochronną, bezbarwną, nałożyć tą pomadkę na wasz zwykły pędzelek do brwi i przejechać brwi. Będą się one trzymać w takiej pozycji cały dzień. Według mnie pomadka ochronna działa nawet lepiej niż niejeden żel, który jest dostępny na rynku. Trzeci trik to jest mój ulubiony, ja go używam non-stop. Jeśli tak jak ja macie problem ze zrobieniem dwóch podobnych kresek, to to Wam właśnie ułatwi tą sprawę w stu procentach. Wystarczy, że weźmiecie kawałek jakiejś taśmy albo karteczkę samoprzylepną i przylepicie ją właśnie w tego miejsca, w którym chcecie namalować kreskę. Malujecie, możecie wyjeżdżać, nic się nie stanie. Odrywamy i delikatnie wszystko przejeżdżamy jeszcze raz, dopracowujemy, ale właśnie ta taśma czy też karteczka samoprzylepna sprawi to, że nada nam to taki główny kształt i łatwo wtedy jest zrobić to samo po drugiej stronie, dokładnie to samo, działa naprawdę dobrze, polecam Wam serdecznie. Czwarty trik jest dla osób, które mają problem z konturowaniem. Do tego będzie nam potrzebna łyżka, zwykła łyżka, którą macie w domu, duża łyżka. Przykładamy ją do polika i wzdłuż tego robimy właśnie pędzlem, naszym bronzerem. Oczywiście wygląda to bardzo dramatycznie, ale jedyne co teraz musimy zrobić, to przejechać to tutaj wszystko rozblendować i następnie jeszcze pudrem, żeby wszystko się fajnie właśnie rozmazało. Ja myślę, że efekt jest naprawdę fajny, delikatny. Mi się to na przykład super spodobało i będę teraz już na pewno używać. Piąty trik jest dla osób, które mają problem z odcieniem właśnie pomadki albo też jej wykończeniem. Jeśli macie jakąś pomadkę, która Wam się kiedyś podobała, a teraz już niekoniecznie, może jest za bardzo błyszcząca albo za ostry, ma za intensywny kolor, a chcecie, żeby była ona łagodniejsza, bardziej nudziakowa, czy też na przykład matowa, Jedyne, co musicie wziąć, to ryżowy puder, najlepiej biały albo jakiś transparentny i przejechać właśnie ten, y, usta tym pudrem. Mało tego, że pomadka będzie się trzymać dłużej, będzie też wyglądała naturalniej i delikatniej. Także to już są wszystkie triki, jakie chciałam Wam powiedzieć. Dajcie mi znać, czy jakiś z tych trików znaliście już i czy używacie, a może macie jakieś inne triki, podzielcie się nimi koniecznie w komentarzach. Zasubskrybujcie kanał D D O B, aby zobaczyć moje, ale też innych dziewczyn super filmiki. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapom- nie zapomnijcie o łapkach w górę i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa!